Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Przekątna przekroju osiowego walca jest nachylona do jego płaszczyzny podstawy pod kątem czterdzieści pięć stopni. Wysokość walca ma długość osiem. Objętość tego walca jest równa. To teraz zobaczcie. Rysujemy sobie przekrój osiowy walca. No i tu by była taka połowa walca. O. Mniej więcej coś takiego. Przekątna, no to będzie tutaj. Nachylona do jego płaszczyzny podstawy, czyli tutaj do tego, pod kątem czterdzieści pięć stopni. Tutaj jest ten kąt czterdzieści pięć. Wyciągnę ten trójkąt tutaj i to będzie trójkąt równoramienny prostokątny. Czyli wysokość walca jest równa osiem, czyli oznacza, że tu będzie osiem i tutaj będzie też osiem te dwa promienie, a przekątna będzie osiem pierwiastków z dwóch. Jest to trójkąt szczególny, odsyłam Was do poprzednich odcinków, o których właśnie mówiłem, gdzie jest bok A A osiem osiem i te dwa kąty będą oba miały po czterdzieści pięć stopni. Trójkąt szczególny. E, objętość walca. Żeby obliczyć objętość walca, teraz tak. Tu są dwa promienie, widzimy w podstawie. O, to osiem symbolizuje dwa promienie, czyli skoro dwa promienie jest osiem, to z tego wynika, że jeden promień będzie równy cztery. Pole podstawy razy wysokość to będzie objętość. Wzór. Pole podstawy to jest pi r kwadrat, bo to jest okrąg. Pi razy cztery do kwadratu razy h, czyli razy osiem. Czyli mamy pi razy cztery do kwadratu jest szesnaście, razy osiem, to będziemy mieć dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt, czyli osiem razy dziesięć, tu będzie pi, to osiemdziesiąt plus, albo dobra, sto dwadzieścia osiem pi. Skąd się wziął sto dwadzieścia osiem? osiem razy dziesięć jest osiemdziesiąt, sześć razy osiem czterdzieści osiem, czterdzieści osiem plus osiemdziesiąt sto dwadzieścia osiem. Odpowiedź B prawidłowa, dziękuję za uwagę.